Szansa, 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 szansa.
Wczorajsze popołudnie było wyjątkowo emocjonujące dla wszystkich fanów Eurowizji Junior. Wszystko dlatego, że w studiu Szansy na sukces w finałowym odcinku piątka młodych wokalistów Aleksandra Antoniak, Dominik Arim, Maja Golańska, Natan Gryga i Blanka Korniluk stanęła do wyścigu o przepustkę na dwudziesty drugi konkurs piosenki Eurowizji Junior, w którym reprezentant Polski pojawi się już po raz jedenasty. Każde z nich wczoraj po południu było o krok od awansu, ale od kilkunastu godzin wiemy, że do Madrytu pojedzie Dominik Arim.
Uff, emocje jeszcze nie opadły. A jest z nami ten najbardziej rozśpiewany chłopiec w Polsce, jedenastoletni Dominik Arim, a także przedumni rodzice Elżbieta, Daniel i siostra
Brawo!
Dzień dobry.
Julka.
Dzień dobry.
To zaszczyt cię gościć.
Dzień dobry.
Dominik, jak ty się z tym czujesz? Jak spałeś?
E, no dobrze dzisiaj spałem, chociaż wczoraj nie, bo obudziłem się już o czwartej rano.
Bo się denerwowałeś?
Mm.
Nie, ekscy- podekscytowałem się właśnie bardzo.
Mhm.
A jeśli chodzi o rywalizację, czego najbardziej się obawiałeś?
Ogólnie się t- niczego nie obawiałem. E, moi koledzy z finału byli bardzo fajni. Wyszłem razem z Olą Antoniak i, i bardzo się w ogóle cieszyłem.
Och, a jak rodzice muszą się cieszyć. Nawet sobie nie wyobrażam, jaka to musi być duma, więc proszę się tym podzielić z nami.
No.
Pani Elu, proszę tak z serca powiedzieć, jak to jest, jak syn ma takie sukcesy?
No, mama się bardzo cieszy. On zawsze marzył o tym, żeby pojechać na tą Eurowizję. Wiele, wiele lat marzył o tym. W ogóle w wielu miejscach też śpiewał, przygotowywał się. Uwielbiał dużą publiczność, dużą scenę. I dalej to uwielbia i w sumie nie może, nie może się doczekać, aby pojechać do tej Hiszpanii właśnie na Eurowizję. No bo to było jego największe marzenie i my go bardzo w tym wspieramy. No i wspierać będziemy, bo to pewnie początek, nie?
No tak.
No.
Czy to państwo wymyślili tę muzyczną ścieżkę, czy to wszystko wynikło bezpośrednio od Dominika?
W żadnym wypadku. Wszystko od Dominika. My żeśmy nic nie wymyślali. On sobie sam sobie, sobie, sam sobie to wymyślił. Zawsze uwielbiał śpiewać. No i my, bo to musieliśmy mu pomóc w tym, żeby on po prostu pokazał, jak pięknie śpiewa. Pierwszą jego piosenką, którą tak ładnie zaśpiewał, był Czesła, Czesława Niemena, Dziwny jest ten świat, w wieku czterech lat. Więc my czekaliśmy jeszcze jakiś czas, ponieważ myśleliśmy, że mu to przejdzie. Nie? My już wcześniej o tym też mówiliśmy, że y, może minie. Zapisaliśmy go na karate na trzy lata, może minie.
W nadziei, że... O,
To pewnie tata
Tak, tak,
tak, tak, w nadziei,
zapisywał na karate, tak?
tak, tak.
że wskażemy może mu inne drogi, to
Nie minęło.
No, może przejdzie.
zarzuci śpiewanie, ponieważ u nas nie ma tradycji takiej w rodzinie, nikt nie śpiewa. I chcieliśmy być pewni, że to jest coś poważnego, a nie po prostu chwilowe takie zainteresowanie. No i Dominik przez to ćwiczył pięć lat, a na marne nie poszło, ma pomarańczowy pas,
No, pomarańczowy pas,
Tak,
tak,
prawda?
pomarańczowy pas, tak,
Więc
i, i tężyznę fizyczną i przy śpiewaniu pozostał, także próbę przeszedł.
tak, tak, tak.
Ale w śpiewaniu ma za to czarny pas.
<laughs>
A Julka, powiedz, jak śpiewa twój brat?
karate.
Opowiedz.
No, bardzo fajnie, no tak pięknie. Bardzo w domu go wspieram i słucham e, mocno te muzyki.
O.
On bardzo ładnie śpiewa w tym domu.
A jak ty ładnie
O, jak Julciu.
I bardzo często śpiewa.
opowiadasz, Julka.
Bardzo często?
Bardzo często.
Tak.
Czy właściwie cały czas?
Bardzo często. To znaczy tak, dobrze, że jest w szkole, nie? Ale przed szkołą też śpiewa.
Już macie chwilę na odpoczynek,
Tak.
Tak, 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 tak.
jak go nie ma w domu.
Jeszcze gra na trąbce przy okazji, nie?
No właśnie, bo to nie jest tylko śpiew, ale Dominik jest bardzo szeroko muzycznie uzdolniony.
No, tak.
To także trębacz. Skąd to się wzięło?
E, trąbka. E, chciałam iść do szkoły muzycznej, ale na fortepian też i zacznę grę na fortepianie, ale e, poszłam jednak na trąbkę i jestem już w drugiej klasie.
Tak, na trąbkę został jakby przydzielony, ale niedawno zaczął grać też na fortepianie. Zaczął naukę na fortepianie Dominik i będzie kontynuował również trąbkę równolegle.
No to ja sobie wyobrażam, jak to jest w domu z młodym y, adeptem y, trąbki. Pewnie sąsiedzi słyszą.
No, musi iść do innego miejsca um, grać.
Tak.
Zawsze słychać.
No tak, tak, oj, bardzo, bardzo, tak, tak.
Zawsze słychać. Ale y, powiedzcie, od czego tak naprawdę się y, zaczęło? Czy w rodzinie są jakieś takie tradycje? Ktoś jest szczególnie uzdolniony? Czy pan może jest
Nie, w żadnym wypadku.
Nie.
taki
U nas nikt nigdy nie śpiewał, tak?
utalentowany? Nie, nie.
Nie, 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 nie mamy
Nie, nigdy.
To kto y, Dominika rozwinął wokalnie?
nikogo w rodzinie. Chyba, chyba sam, on jest samo, w ogóle tak, może powiem tak, że on jest samoukiem.
Pra, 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 pradziadek może.
On ogólnie sam się uczył, tak? I mówię, teraz już chodzi, żeśmy na początku go zapisaliśmy do ogniska pracy pozaszkolnej w Starogardzie Gdańskim.
Ale nie chodzi na żadne lekcje śpiewu?
Tam była rytmika, taki początek, była rytmika w tym, w tym ognisku, ale potem zapisaliśmy go do Elbląga, do Szalonych Małolat.
To były początki, tak.
I teraz tam chodzi i uczy
Mm.
I tam zaczęła się profesjonalna nauka już w wokalu.
się tańczyć, śpiewać i grać w teatrze też, nie? Bo w teatrze tam właśnie pani Kasia, jego trenerka wokalna, właśnie uczy go, że mogą śpiewać, dzieci śpiewają, a też mają choreografię, nie? Także mają, także mają fajne takie szkolenie, nie?
Mhm. Dominika, ty powiedz, jak ty się czujesz? Bo to już zaraz w listopadzie Eurowizja, jeszcze większa scena i być może jeszcze większa sława.
Wczoraj to się w ogóle nie spodziewałem tego, bo, ja, bo jeszcze jadę jako pierwszy chłopak, ale też byłem najmłodszy ze wszystkich finalistów. Nie mogę się doczekać, bo to było moje zawsze wielkie marzenie.
A co czujesz, kiedy wychodzisz na przykład na taką scenę jak wczoraj podczas konkursu finałowego?
W ogóle się nie stresuję.
Naprawdę?
Nie. I zawsze bardzo właśnie chcę występować na scenie, a na Eurowizji najbardziej.
Nie boisz się tego, że zaciśnie ci się gardło?
A to...
W ogóle nie masz takich objawów?
Nie, tego się nie boję.
Oj, no to super.
Ale on zawsze uwielbiał wielką publiczność, wielką scenę, on to uwielbiał. My z tą mamy taką dużą rampę i on przychodził zawsze ze szkoły, brał patyka i szedł na tą rampę i on sobie na tej rampie śpiewał i mówi, to jest moja wielka publiczność, te pola.
Taras.
Zróbcie hałas!
Tak.
No.
Zróbcie hałas.
No. A to jest, a to jest ta moja niewielka scena, nie?
Jesteście tam? <laughs>
I tak było zawsze, nie?
Tak, pie- pierwsze co robi po przyjściu ze szkoły, to ciska plecak w kąt, tak?
No, tak.
I biegnie tam, szuka swojego patyczka, który dwa lata temu gdzieś na spacerze znalazł, jego mikrofon, tak? I właśnie na tym tarasie, który dzieci nazwały go rampą, tak?
Mhm.
E, wykonuje swoje utwory i, i, i Mówił tata, te, te pola, tutaj te kłosy, zboża falujące, to jest moja widownia, a to jest scena Eurowizji. I to te marzenie, że tak powiem, go zaprowadziły, także...
Ale to trzeba mieć fantazję, żeby te kłosy od razu, że takie falujące na stadionie, dłonie.
Tak, tak, tak. Dokładnie. Tak, ja bym tego nie wymyśliła, nie?
Czyli te kłosy już robiły meksykańską falę chyba, tak? Przy wiaterku jakimś.
Dominik, a marzy ci się taka krajowa czy międzynarodowa, zagraniczna kariera?
To i to mi się marzy. Ogólnie wszystko mi się marzy muzycznie.
Mhm.
A powiedz, jak występujesz też w teatrze, to do czego większe powołanie czy talent czujesz? Czy taniec sprawia ci problem, a może wolisz grać w przedstawieniach, a może w muzycznych przedstawieniach i śpiewać, i grać, i jeszcze tańczyć?
Na pewno trzeba się bardzo mocno skupić, bo teatr to występ na żywo. I zawsze się właśnie mocno skupiam. E, tańczę właśnie, taniec nie sprawia mi problemu. E, nie grałam jeszcze w żadnych przedstawieniach, a właśnie w takich, w takim jednym koncercie.
Musicale.
Takim jednym.
Musicale, musicale, nie?
I tam i tańczyłeś, i śpiewałeś, czy...
Tak, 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 tak.
Tak, tak, tak.
I co, trudno jest to wszystko połączyć, że tutaj myślisz o tekście, o melodii, a tu jeszcze nogi muszą chodzić?
E, jak się już to opanuje, to nie, ale na początku może trochę tak. Mm.
Dzisiaj?
Już zagrałam w ogóle w pięć piosenek w teatrze z moją grupą i bardzo było w ogóle fajnie.
Mm. A w szkole już cię proszą, żebyś na apelach, akademiach śpiewał?
Tak właśnie tydzień temu występowałem też z piosenką Dziwny jest ten świat.
O, to ty już, czekaj, masz jedenaście lat, to ty już od siedmiu lat śpiewasz tę piosenkę, skoro zacząłeś, jak miałeś
Tak.
Tak, tak, tak.
cztery.
Czy nie jesteś jeszcze tym zmęczony?
Można powiedzieć weteran.
<laughs> Nie, nie.
On może nie.
<laughs> Słuchajcie, na finał, na Eurowizję wybieracie się wszyscy całą rodziną?
No myślę, że tak, tak.
Oczywiście.
Musimy syna wesprzeć bardzo,
Oczywiście.
Nie wyobrażamy sobie, żeby było inaczej.
bardzo mocno. Mm, mhm.
Zawsze wszędzie jeździmy razem, na wszystkie wystąpienia Dominika, także tym razem będzie tak samo.
Tak, tak. Ale po, jeszcze dodam, że Dominik już występował na przykład przed, przed publicznością, gdzie było tysiąc osób, nie? Na przykład w Starogardzie Gdańskim, nie? Ogólnie występował w wakacjach w wielu miejscach i tam była bardzo, była bardzo duża publiczność, nie? Także już takie ma dosyć doświadczenie, nie?
No ale to powiedz, Dominik, a w pytaniu na śniadanie, to już występowałeś?
Co ty opowiadasz, nie? Ale ty jesteś grzeczny.
E, nie, jeszcze nie. To, to
Zobacz na mnie.
A nie.
jest mój pierwszy raz.
No to pora to zmienić. Dzisiaj zaśpiewasz dla nas na koniec programu?
Oczywiście, że tak.
Oj, będziemy
Bardzo się
To też lokiski
zaszczyceni.
cieszymy.
dostaniesz, nie?
Bardzo.
Ja też się nie mogę doczekać.
Twoje zwierzaczki.
Dziękujemy bardzo. Gratulujemy oczywiście.
Dziękuję bardzo.
Reprezentuj nas i niech idzie jak najlepiej.
Tak się...
No i rodzicom gratulujemy.
Dziękuję.
W pełni rozumiem tę dumę.
Dziękuję bardzo.
Brawo.
Dziękuję bardzo.
Wiemy.
Elżbieta, Daniel, Julka, a przede wszystkim Dominik Arim, który jeszcze zaśpiewa na koniec programu, ale jeszcze zanim ten występ.
Dominik. Mhm, proszę Państwa, zobaczmy, co jeszcze w programie.
One for all, all for one. Połączeni siłą, aby zmieniać świat. Zburzyć mur dzielący nas. Wszyscy razem, ty, ja i każdy z nas.
Proszę nie mów, że mam jeszcze czas. Przede mną wiele dróg. Ja wiem, razem jesteśmy silni. Uwierz mi, kto jak nie my. Wszyscy razem ty i ja, połączeni siłą, aby zmieniać świat. Zburzyć mur dzielący nas. Wszyscy razem ty i ja i każdy z nas. Proszę nie mów, że zaczekać mam. Rozumiem, czuję i to wiem. Na mojej drodze do marzeń, uwierz mi, nie stanie nic. One for all, all for one. All together we can change the world again. Let's be one, the time has come. All together we can break the wall again. I'm not afraid to bloom like a flower, to live na mojej drodze do marzeń. Uwierz mi, nie stanie nic. One for all, all for one. All together.